Witam miłośników kanału Póki jeszcze jest. Słuchajcie, wstąpiłem zobaczyć, co też tu nowego się znalazło. Tu patrzcie, jakieś sygnowane kamionki. 2, 4 i dzbanek. Jakie to jest firmy? Tutaj nie za bardzo widać, tylko że jest ręcznie robione. Cztery takie filiżaneczki. To nie wiem, co to jest. A tu Japonia jakaś, ale nie sygnowana. Tak myślę, że Japonia. Jest 6 takich. I o, i takie coś. I czajniczek Japonia na 100%. Na to ceramika, glina z datą 18 listopada 520. Nie wiem, co to będzie 520, ale może to być na przykład 52 rok, coś takiego. Ale też ładne, spójrzcie. Tu jest ich więcej, bo jest jeszcze takie coś. Ślicznie zrobiona, no, ceramika. Pięknie jest to zrobione. Tak na stół postawić coś pięknego. No, naprawdę. Spójrzcie, takiego serwisu z kamionki jeszcze nie widzieliście na pewno. Zobaczcie, jakieś scenki rodzajowe. Nie, to są kwiaty. Kwiaty, nie ma sygnatur. Były, wiecie co, były jakieś tam chyba pod cukierniczką, zdaje się, czy gdzieś. I było ten. Widać, że było coś naklejane widocznie. Ale też piękne, jeny. I to jest kamionka. To jest, kochani, kamionka. To nawet nie jest fajans. Ale też ślicznie to wygląda, spójrzcie. No, nie mam mlecznika, są tylko 3 takie filiżanki i 5 talerzyków, podstawek. Ale jest naprawdę ciekawy. Piękną rzecz dla siebie, ale przypuszczam, że będzie tak droga, że się w głowie nie mieści, ale zapytam. Piękny, mosiężny dzwon z 92 roku. Pucharek, spójrzcie, porcelanowy. Co to jest takiego? Kur, pir, tak jakoś się to czyta, wiem, spotkałem się już z tym. Przepiękne, szkoda, że jeden. Chociaż dwa, żeby były. <clears throat> Chociaż dwa. To już by było fajnie. A tu spójrzcie. O, albo to będzie Schumann, albo będzie to Coś rumuńskiego, ale to będzie raczej Schumann. No oczywiście. Zresztą wiecie, znacie te tematy, że to najlepsze takie są z Schumana. Tutaj mamy mariański, coś tam, to jest na pewno Czechosłowacja. Tak jest, fijałka. Żyłem, no trudno, nie zauważyłem, to nie zauważyłem, ale facet to ten właśnie tam taką piękną cukierniczkę dorwał. Nie wiem, co to jest, ale jest, naprawdę musi być stara. No jest przepiękna. Jak mi się uda ją sfilmować, to wam pokażę. Kiszki dwa tylko, ale jak fajnie robione, taki kobalcik jakby. No, fajowe. 2 euro, dwie sztuki. No śliczne są, kurczę. No tak, to są szkła, wiecie, to się tłuką przy sprzątaniu czy przy czymś. No nikt tego specjalnie nie wytłukuje, tylko tak się dzieje, nie? Dwa świetne kufle. Dwa świetne kufle. Oczywiście cyna. Ten jest ceramiczny. Ten bodajże też jest ceramiczny. Tak, to jest kamionkowy, ale ładny. Spójrzcie. Gerc cynowany. Jedna z najpopularniejszych firm, która produkuje te kufle. Śliczny jest. Ale niestety drogi. Żebym go sprzedał za 35 zł, to musiałbym za niego dać dużo mniej, a on jest drogi. Ładny talerz taki w tym. No dobrze, ja przejdę się zobaczyć. Widzieliście? <laughs> Piękna. Popatrzmy jeszcze chwilę na buciorki. O, jakie damskie, fajne ze skórki. I taka fajna, ale fajne są. Ha. Świetnie to wygląda. 37 rozmiar. Takie kowbojki. No. Z takich zimowych to na razie nic takiego nie widzę. To są takie dziecięce. Bardziej mi się wydaje. Wszystko skóra oczywiście. Tu takie, jak ja to mówię, ojki. Esprit, patrzcie. Esprit. Troszkę przyniszczone, ale fajowe. Jeszcze do ponoszenia. Poza tym nic nie ma. Tam na początku jeszcze widziałem ładne kozaczki. Tu też są ładne kozaczki, spójrzcie. O, brązowe, śliczne są. Ale też fajne. No, na taką młodą trzydziestkę. <laughs> Laseczkę jakąś.
I to jest, jakiej to jest firmy? Mana jest włoskie w każdym bądź razie. Rozmiar jest 38, 39, 39. Fajne. Taki widziałem i jeszcze widziałem też fajne tutaj, o. Ale to jest 38. Też ze skórki, piękne kozaczki. Piękne kozaczki na młode dziewuszki. A młode to są do 50 i jeszcze dalej. Teraz te kobiety pięknie wyglądają, dbają o siebie. Nie widać wieku. Spójrzcie, znalazłem takie piękne białe buty. Może bardziej ekri niż białe. Są zupełnie nowiutkie, nienoszone. I są to z baraniej czy owczej skóry. Przepiękne są. To jest mój rozmiar. I wiecie co, wezmę dla siebie. Wiem, że jest zima, ale na wiosnę będą jak ta lala. Co mówicie, ładne są? Takie inne niż wszystkie, nie? Leciuchne. No fajne. Wezmę dla siebie. Słuchajcie. Nie warto? Bardzo fajna taka dmuchana świnka. Ale ją zabiorę na pewno, tylko czy ogon jest cały? Cały. Myślałem, że łamany. Ją zabiorę. No zobaczcie. Z takim szkiełka takie, widzicie? Dołożone bursztynowe, ale to fajnie wygląda. Jest ile? 5 sztuk. Za 5 euro całość. Patrzę, że czy jest całe, ale też śliczne to jest. O, patrzcie, tutaj jest lekki, lekki taki uszczerbek, delikatny. Zastanowię się, no bo to później ciężko sprzedać, nie? Nie każdy to rozumie, że może być uszczerbek, a każdy jak płaci pieniążki, to chciałby mieć wartościowy towar. To jeszcze jest, patrzcie. Dzwon do swojego kartona. Zaraz się zbiegli ludzie, że oni chcą kupić, oni chcą kupić. O Jezu, jest piękny. Zobaczcie, może mi się uda jednak wam nagrać go. Zrobię taki szorcik, bo jest naprawdę świetny. Popatrzę na płyty, czy są jakieś nowości. Być może tak, bo są tu poprzekładane. To może i coś tam się nowego znalazło. Ale wiecie co, tak nie będę już nagrywał za bardzo, tylko po prostu, no co po prostu, przelecę. A może jakoś tak przerzucę, poczekajcie. O, w ten sposób będzie mi łatwiej. Łatwiej patrzeć. To już nie, to są te same, co były. Ale między nimi, bo jak wiecie, ktoś przyniesie dwie, trzy płyty, to oni wciskają między inne, nie? Tak już się nieraz stało. Marshall. Roger Whittaker. Tu nic nie. Peter Alexander to tutaj jest. Nana, ale to nie znana. Nie ta Nana, co my znana, co nam znana.
Nie. Jakieś disco coś? Co to jest? Romanse Johnny Teupen. Nie znam. Nie znam gości, oczywiście nie denerwujcie się niektórzy, którzy znają wykonawców i mogą mi powiedzieć, że po prostu przeoczyłem fajną pozycję, nie? Ale no niestety, ktoś wszystkiego nie zna. Wiki Laudis Los czy coś. Jak ktoś wszystkiego nie zna, to tak jest. Każdy z nas się interesował różną muzyką, nie? I dla mnie coś może być nieznane, a dla kogoś może być nie lada gratką. Ale tutaj już nie widzę jakichś tu hop, trzynastek nie widzę. Operetki światowe jakieś. A tu już są powtórki. Manon Lescaut. Manon Lescaut, nie wiem. Co to za płyta? Nie mam pojęcia, ale to też jest jakieś <clears throat> operetkowe, może muzyka poważna, nie? No dobra, tu nie ma. A tutaj jeszcze zaraz przejrzę. Tu jest tego. To już jest fajans pewnie. I to jest Winterling, patrzcie. Dekor, coś tam, coś tam. Ale fajne. Super, podoba mi się. I ta cukierniczka mi się cały czas podoba, ona jest bez sygnatury. Tam są jakieś bicia, cyferki, ale jest śliczna. A tu wam pokażę, spójrzcie. Jest to takie coś. O, czekajcie, może w ten sposób. Perception, reception, recepta China, japońska porcelana, ale zobaczcie, od razu widać ten kunszt. Przepiękne to jest. No niestety jest mlecznik, 4 filiżanki, 4 podstawki i 4 talerze deserowe. Nie ma reszty, ale jest naprawdę świetne. Ale jest naprawdę świetne. Tu patrzcie, jakie ładne też. No, a nie ma nic poza tym. Jest tylko cukierniczka, mlecznik i 4 filiżanki. No to też jest śliczne. Nie wiem, czy to jest sygnowane. Nie, nigdzie nie ma nic sygnatur, żadnych. Ale jest też prześliczne. Fajne rzeczy. Białe, kryształowe, ale takie, no takie inne.
Czara, taka widzicie normalnie, bez reliefów, bez szlifów, a tutaj ta noga taka fajna, szlifowana, ciężkie dosyć. Tu widzę, że są do wina, tam są do szampana, a tu są do wina, ale do wina są tylko trzy. Do wina są tylko trzy, a tych jest komplet, jest sześć. Tu spójrzcie, jakie piękne komplety są. Piękne kompletycy. Rąbek, nie? Calusieńki komplety, no. Fajnie. Spójrzcie na to. Przepiękne. Popatrzcie. Jak śliczne są kieliszki. Nawet tam daleko widać też kieliszki z tego. No coś nieprawdopodobnego. Przepraszam was bardzo. No zobaczcie. Jest ich, nie wiem ile, ale 2, 4, 6, 8, 9. 9 sztuk. 3, 6, 8, 9, tak dokładnie. Ale też piękne. I to całe, kurczę. Mam chęć to wziąć, wiecie? To jest przepiękne. Kosztowało mnie 40 euro. Nie pokażę wam go teraz, bo został zarezerwowany dla mnie. Jak go odbiorę, to wam pokażę. Picabello, piękne. A tu co mamy? Jakieś chyba religijne. Takie na tych deskach. Za 1 euro, zobaczcie. I to jeszcze jakieś wystawowe. 77 rok. Mhm. <clears throat> Jakie świetne kocury, spójrzcie. Z drewna, drewniane. Ale ładnie wykonane, nie? Nieuszkodzone. Nie jest to ciężkie drewno. Pewnie te balsa, czy jak to mówię, może też inne, nie wiem. Albo drzewo kotowe. <laughs> Ale ładne figurki. Mi się podobają. Co myślicie o tym? Jajka z kamienia. Kamienne, każde 1 euro, ale ładnie to wygląda. No, takie marmurowe czy jakieś. To jest normalny kamień, czuję normalnie. No, świetne, bardzo ładne. Bardzo ładne. Wczoraj moja żonkila kupiła do pewnej lampy fajnej lampion. A zobaczcie, tu jest podobny. Jeszcze z obracanym tym, że można na górze łapać i na dole. Wezmę go, na razie czego, no za 2 euro, no to warto wziąć. Najwyżej się go uzupełni gdzie indziej. Zobaczcie, Rosentale. Fajnie za 5. 2, 4, 6, 8, 10 sztuk. Fajnie.
Wieczór. Dobry wieczór wszystkim. Przypuszczam, że w ogóle mnie nie widzicie. Słuchajcie, nagrywam taki kawałeczek dla was, bo chciałem wam pokazać, jaka jest różnica między Świętem Zmarłych w Polsce a w Niemczech. Zobaczcie, jak skromnie. Każde groby, jeśli w ogóle coś będziecie widzieć, każde groby mają po jednym, dwa znicze. Ludzi nie ma w ogóle, a jest godzina w tej chwili 18:30. Jest cisza, spokój. Nic. Zobaczcie. Mało co widzicie. Widzicie tylko świeciuszki, nie? U nas to pamiętam, jak się jeździło. Ja jeździłem zawsze do babci swojej, ze swojej tam miejscowości. Na groby to wszędzie patrzyliśmy na naszych cmentarzach, to były takie tak potężne łuny się unosiły, że z daleka było widać te pięknie świecące się znicze, nie? A tutaj zobaczcie, no naprawdę. Nawet przypuszczam, że nic nie zobaczycie, no ale może akurat, bo nie wiem, jak to się nagra. Wiecie, GoPro to jest nie za bardzo do nagrywania takich rzeczy. Może gdybym podświecił sobie komórką nagrał, to... Ale to co to ma za sens, nie? No dobrze, to taki tylko tam taką wstawkę chciałem wam pokazać. Jak to wygląda skromniutko w Niemczech. Bardzo, bardzo skromniutko. O, proszę bardzo. Elize Radajewski. O, Radajewski to ten człowiek, który mi... No nie mogę dzisiaj powiedzieć. No dobrze, kochani, to trzymajcie się na razie. Skończyło się, koniec. Kupiłem naprawdę fajne rzeczy. No musicie być cierpliwi i poczekać, aż je po prostu zabiorę, bo nie mogłem dzisiaj. <clears throat> Także jak się podobało, to wiecie, łapa, udostępniajcie, komentujcie, piszcie, co byście chcieli sobie, co byście sobie życzyli, żebym więcej kupował, czy szkła, czy porcelany, czy może jeszcze jakichś innych dziwolągów. Ale ten dzwon, zobaczycie, robi robotę. Naprawdę, nawet robi na mnie wrażenie. A to już na pewno jest sztos. <laughs> Także trzymajcie się ciepło i do następnego. Heja, heja.